Mam trzydzieści pięć lat i czuję się staro. Jest to odpowiedź jednego z moich klientów, który miałem wczoraj możliwość rozmawiania. Ta osoba właśnie powiedziała mi, że ma trzydzieści pięć lat, czuje się bardzo staro. Dlaczego tak jest? Co różni ogólnie osobę, która ma trzydzieści pięć lat i mówi, że czuje się staro, od osoby, która ma lat siedemdziesiąt, czyli dwa razy więcej, a ta osoba czuje się, że jest młoda. Pomimo to, że dzieli ich tak dużo lat. Właśnie, czego to się różni? Dlaczego tak jest? Że niektórzy mają mniej lat, czują się staro, a niektórzy mają więcej i czują się młodo. Oczywiście, jak zawsze, wszystkich odpowiedzi szukamy w naszym umyśle, a dokładnie w naszych myślach. Bo możesz mieć lat trzydzieści pięć i czuć się staro, a mieć lat siedemdziesiąt i czuć się młodo. Jest nic innego jak tylko i wyłącznie sposób myślenia. A więc, a co wpływa na nasz sposób myślenia, że czujemy się staro? Właśnie, jak oglądamy negatywne informacje. Jak dajemy, bo pamiętajmy, ciało i umysł. Umysł czy ciało. Ciało karmimy, umysł tak samo, ale karmimy pożywieniem. Karmimy dobrymi białkami, warzywami, owocami, witaminami. A czym karmimy umysł? Oprócz tego, co powiedziałem, karmimy również różnymi informacjami. Więc jeżeli my oglądamy cały czas negatywne informacje na temat życia, świata, na temat co się gdzieś tam dzieje, to my później dochodzimy do wniosku, że nasze życie nie ma sensu, bo i tak gdzieś wybuchnie wojna, bo i tak coś się stanie, bo i tak kogoś okradną, włamią się, zabiorą. Właśnie o to chodzi. Jeżeli myślimy, to nie chodzi o to, żebyśmy cały czas myśleli pozytywnie. Chodzi o to, żebyśmy dbali, co do naszej głowy wpada. Bo jeżeli za każdym razem my nie pilnujemy tego i pozwalamy, żeby do naszej głowy wpadały śmieci, nie jesteśmy w stanie tego wykluczyć w stu procentach. Ale za każdym razem, kiedy pozwalamy, żeby nam ktoś wrzucał śmieci, to my zaczynamy się po prostu czuć, że nie ma sensu. Czujemy, że to życie nigdzie nie idzie. Że nie ma, nie mamy celu przede wszystkim. I zaczynamy się czuć po prostu staro. Czu-, zaczyn-, zaczynamy się czuć, że to nic po prostu dookoła nie ma sensu. A osoba, która właśnie ma cel, która ma tą świadomość tego, ma te myśli pozytywniejsze, ma te myśli takie rozwijające, to ona wtedy będzie zupełnie inaczej myślała. Ona będzie miała lat siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, a będzie miała lepsze myślenie niż ten młodszy człowiek. Dlatego zawsze kluczem będą nasze myśli. Jeżeli myślisz, tak jak powiedział Henry Ford, jedno z najbardziej motywujących i świadomych powiedzeń. Jeżeli myślisz, że dasz radę lub myślisz, że nie dasz rady, to w dwóch przypadkach masz, masz rację. A więc jeżeli będziesz myślał o starości, jeżeli będziesz myślał o tym, co ci nie wychodzi, jeżeli będziesz myślał, że życie jest do kitu, jeżeli będziesz myślał cały czas na nie, to wtedy będziesz czuć, czuć się po prostu staro. A kiedy będziesz myślał o celach, kiedy będziesz myślał o ideach, kiedy będziesz się rozwijał, kiedy będziesz spotykał się również, to jest bardzo ważne, twoje otoczenie będzie cię wspierało. Będziesz miał ludzi, którzy cię wspierają. Ludzi, którzy się rozwijają przede wszystkim. Bo jeżeli jesteś pośród ludzi, którzy się zwijają, to ty też również będziesz się zwijał. I od tego właśnie powstają twoje myśli. Wtedy myślisz pozytywnie. Myślisz, że jesteś młody. Myślisz, że możesz. Bo twoja, twoja rzeczywistość, czy twoje otoczenie to potwierdza. Tak to wygląda. Dlatego taka jest różnica. Warto się przyglądać, jak jest nasze otoczenie, co oglądamy, co jemy, jak spędzamy wolny czas. Czy oglądamy newsy w telewizji, czy może chodzimy na spacery, czy może patrzymy na piękne widoki, czy może robimy coś dla swojej duszy, czy może pracujemy nad ciałem, budujemy sylwetkę, pracujemy nad umysłem. To jest wszystko ważne. Kiedy tego nie robimy, trudno nam jest czuć się młodo, czuć się rzeźko. Czujemy się po prostu, mając trzydzieści pięć lat, czujemy się po prostu staro. No i oczywiście pod spodem, bo ten film wyląduje na kanale Niemiły Facet. Jeżeli masz w tym momencie wyzwania, jeśli chodzi właśnie o sylwetkę, tam będzie link do książki, do produktu Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach, w wersji audiobooka, e-booka oraz wersji książkowej. Jeżeli masz wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, zapoznaj się z tym produktem. No i oczywiście subskrybuj kanał. Jeżeli teraz pierwszy raz wszedłeś na ten kanał, ten film, ten filmik Ci się pojawił. Również dzwoneczek tam jest, możesz dotknąć dzwoneczka, żeby się, żebyś dostawał powiadomienia, kiedy kolejny materiał pojawi się na tym kanale. No i oczywiście skomentuj i poleć ten film dalej. Pozdrawiam.